To będziesz widział właśnie to od Facebooka się ustawi, że... Znaczy...
Sorry.
Bo... Ktoś tu zmierza. Weź go nagraj.
Rozdaję karty.
<laughs> Jesteś kowalem swojego losu.
Tak jest.
Ja tu rozdaję karty.
Ty, champion, a 10 się zgadza?
Zgadza się, zgadza się.
Kurwa dobrze. Trzeba.
To rozumiem, że to na rajd ma być gotowe, tak?
No.
Tak?
Rajd jest, rajd.
Zdążycie?
Na, na.
Nie mamy wyjścia, jestem na liście.
Tak? Spisowe opłacone to musi wejść.
Nie. Jeszcze nie jest opłacone.
Nie, jeszcze nie?
Jeszcze sobie dałem tą szansę kija.
Okej.
Na opcjonalne złożenie Renaulta auta.
Jak Felicja?
Felicita? Nie mów, że boli, wkładaj powoli, bo boli pipa.
Nie mów, że boli, wciskam powoli, boli cipa.
Myliście ją coś? Działaliście, chłopaki?
To już ma przegląd.
Tif Nord.
<laughs> Nie, tak? Nowy tip?
Tiff Nord jest.
Nowy Tif Nord.
Jasno, to cóż tak, idę zobaczyć, jak to w ogóle wygląda.
Stop, stop, cóż to.
Ale po przeglądzie się nic nie zmieniło.
A, no rzeczywiście.
Dalej jest biała z zielonymi zderzakami. Ten już by chciał po przeglądzie, żeby turbo było.
Powiem wam, że wasza to zielone zderzaki chociaż ma tak powiedzmy z założenia. Moje Fabie, które stały 2 lata pod płotem, miały zielone, wiesz, z wyboru, nie? Z natury po prostu, także...
Właściwie z braku wyboru. I co tam, czempion?
No nic, no tak mówię, zajadę, patrzę, stoi jakaś piękna E-klasa u was na podwórku.
Zgadza się 10? Dobra, Tomaszu, teraz tak.
Dobra, teraz Macieju tak.
Nie pukaj, Tomaszu.
Mocna jest.
Nie pukaj. Też Tomasz nie pukasz?
Tomaszu, wyłącz się z hangaru, z kanału. Ja niestety muszę tu we własnym zakresie wyjść.
Zajęte. Tygrysie.
Ona jest ta ultra lekka, tak?
No, 9 kilo.
Ultra Allegra.
Tygrysie. Mi się. W tym czasie.
Jakieś kluczowe modernizacje, remonty, coś?
Naprawy bieżące, modernizacja.
Modernizację systemu Car Audio. O.
Dobra, Tomaszu, wymyślone jest, trzeba teraz to wykonać. Kurwa ma.
Sebastian Bimaś pyta mnie.
Czego?
Biogazownia, tak?
Zdrowie i smacznego.
Normalnie.
Wrzuć zapałkę. Co tam było? 22 do centralki.
Tak, 24, daj kropkę kleju.
Powiedzcie mi panowie, ten wasz Roger, to gdzie on ma swoją siedzibę i lokalizację, rezydencję?
Kto?
Kretomino. Wjeżdżasz w prawo do Kretomina.
No.
Mijasz kościół, jest taki brzydki winkiel.
No.
Taki lewy, prawy.
No, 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 no.
I zaraz 50 metrów i po lewej stronie bramy.
To jest brama.
Roger.
I będzie tam jakiś tam autonaprawa, szprajem napisane graffiti. Gdzie jest tym szprajem, gamoniu?
Gdzie mnie tym sprajem?
Gdzie wiesz tym szprajem?
Lewa jego.
Dojrzałem do decyzji o remoncie blacharsko-lakierniczym.
Czego?
Passata.
Passata.
1.8i?
No i taki mam plan,
I 1.8 i co z tego?
Bo Sebastian Binaś pyta mnie.
bo nie mogę patrzeć po prostu na tą rdzę, także...
Czego kurwa ma?
Ona nie była na klej.
Ale wrzuć tak delikatnie.
Jeszcze po kropelce. Jeszcze.
Nic mi nie mów, w sobotę byłem na weselu.
Ja też.
I w następną też jadę.
A ja nie jadę. Jadę na motorsport, a pan nie.
A ja nie.
<laughs> A pan nie.
Póki Loctite jest w butelce.
Jeszcze pokrok, jeszcze pół kilo.
Po kropelce jeszcze po kropelce. Nie pijemy wódki, nie pijemy wódki.
Nie pijemy
Penis mania jest za krótki.
Nie pijemy wcale, nie pijemy wcale.
Nie pijemy wcale, nie pijemy wcale. Binaś, binaś ty pedale.
Tomka penis jest w kakale. Tomka penis jest w kakale.
Twoje. Kakao królowo.
Zimering.
Zimowy to jest taki pierścień na zimę. Zimering.
<laughs> Dobra, Tomuś, trzeba dociąć dwa profile odpowiednio, przyspawać, przewiercić i gotowe.
O.
Ja, bo wymocujecie płytę, tak? Pod silnikiem.
Tak, parówka.
Parówka.
<laughs> Pierdolę, nie robię.
Never ending grind.
Never ending story. A tu korki od kibla są poprzykręcane, co tu się stało?
Mają tam być.
<laughs> Korek od kibel korki.
Kibelkorki są dobre. Dobre są kibelkorki.
<laughs> Ja pierdolę, ty.
3 dni będę to kręcił. O.
O, tu Subaru Technika Internacjonale. No! Champion.
Jakim momentem?
Na oko.
Ale tak bliżej 100 czy 200?
Bliżej 250. Bieg włącz sobie.
Weź zobacz, czy jest piąty bieg.
A ty kręcisz teraz w prawo.
Była pani i pan, i ten pan, dobra, proszę pana, to dla pana, pak, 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 pak. Ta babka spojrzała na koszulę, a nie, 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 to jest slim fit, to nie dla pana.
<laughs>
Kurwa, mówię, no to masz wyczucie.
Tak, rozpierdol płytę.
Mroczkowski kurwa mać. Dobra, teraz ja muszę tutaj wyspawać to wszystko.
A my transmisję live mamy na YouTubie.
Tak?
No.
Facebook Mention, tak?
Jest normalne.
Ty, Tomuś.
Kolega, to kolega z Niemiec jest, to bogaty jest.
Tomuś!
Co?
Chodź, szybko, musiałbyś zejść do kanału. Ci zrobił kurde Interstella Efekt dziada.
No skąd wiesz, że bogaty jestem ty? Siedzisz na koncie mi, czy co?
Tomuś. Chodź, chodź, zobacz, szybko.
Niestety nie, co?
Chodź, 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 zobacz ty, co tam jest.
Chodź, chodź, chodź.
Ja też zobaczę. Wszyscy zobaczymy.
Oż to.
Fajne.
Szajse.
Zobacz. Fajne, nie?
A jest tam na górze siedzi chyba, nie?
No.
Nie wiem, czy widzę.
Masaż nawet tam, widzisz?
Poczekaj. Ja wezmę ten.
Coś to twoje GoPro Champion słabe jest.
Niestety.
Trzeba.
Niestety, ale Subaru jak stoi, to się takie rzeczy dzieją. Przez jeden dzień.
Nie, wóz nie może stawać.
Matko kochana.
No reszty, no normalnie, jeszcze się rusza dziad.
Ty ją wystawiałeś tą Subarynę gdzieś w neta, coś do sprzedania?
Nie.
Tomek?
Widziałeś takie rzeczy, Tomaszu?
Nie, nie wystawiałem jeszcze.
Nie pijemy wódki. Penis Tomka jest za krótki. Tomaszu, proponuję, zrobimy to tak, bo tu nam brakuje czegoś do zawieszenia płyty. Zrobimy tu profil stąd, pod kątem tak ścięty i tu przyspawany tak. O, tu i tu przyspawany.
I tu, i tu przyspawamy. No to dobrze, to wzmocni wózek.
Nie tu. Na pewno, nie?
Ale jak z tyłu ją zamontujemy?
Tu, do tego. Tu przewiercimy to ile się da i koniec.
Mhm.
W dwóch miejscach chociaż, nie?
Tu jest jakieś wiertło normalne, z tego co pamiętam.
Tak, ósemeczkę. A tu musimy, bo tu nie mamy do czego zawiesić. Tu zawiesimy. Po prostu musimy tutaj zrobić taki profil.
A co, z przodu przyjebiemy ją do pasa?
Tak, normalnie na przestrzał.
Tu nawet są jakieś...
No to co, nie pijemy wódki. Trzeba wziąć i spawać, nie?
Trzeba ciąć iskry i krzesać metal. Jak wujek Jesse James.
Zamierzam. Ciąć metal i krzesać iskry. Kolejne wyzwania MP Motorsport czeka.
No u was jest rzeczywiście Monster Garage.
Monster, Monster Garage.
Monster Garage.
Cześć, Czesio.
Siema.
Zostań kowalem swojego losu.
Nowy program dla czempionów. Jak oni czempionują? W dzisiejszym odcinku zostań kowalem swojego losu, podejmij wyzwanie. A co 4 lata mielibyście czempionale.
Ja rzeczywiście przydałby wam się jakiś coach, taki prawdziwego zdarzenia.
Coach.
Coach.
Autobus znaczy się. To paruwa jest do tego.
Do Passata.
Tak, ta paruwa to wiesz.
Silencer.
No widzisz, jak wesoło.
Turluk.
Purluk.
No mówię.
Byłem teraz na zlocie tych zabytków właśnie w niedzielę, w motoparku.
Młoto.
No, powiem wam, że niektóre...
Widziałem zdjęcie, że byłeś. A jedziesz do tego?
Czego?
No jedziesz do Łaz.
Na ten zlot motorów? A kiedy to jest?
Jutro się zaczyna.
Jutro się
Facet w niedzielę z Czech wyjechał.
8 lat chyba.
Traktorem.
No.
No, to jadę.
58 chyba ten jego traktorek.
Tak. Ja w zeszłym roku
Ja pierdolę.
Czekam do 60.
siedzę w Syfeksie i słyszę, że kują łasy gdzieś. Pojebawszy, weekend. O co chodzi? O tej godzinie jeszcze zaczynają 16. Po 5 minutach dojechał, tylko usłyszałem, znaczy tylko zobaczyłem, ale przez 5 minut go słyszałem.
Zobacz, to może wystarczy.
Ale rzeczywiście
Cały czas to połączenie sieciowe mi zbija. Nie wiem czemu.
Tu chujowy zasięg.
A wszędzie jest tak samo.
Nie no, nic ciekawego.
Jak to?
Stałeś.